No i kolejna ściana do zrobienia, tym razem w kuchni. Będziemy mieli dwa okapy, no i taki pas nad szafkami. Nie chcieliśmy płytek, trochę łamanie stereotypów. Przykładamy swoją firankę. Najlepiej jak jest taka właśnie wzorzysta. Tak jak już wspominałem w poprzednim filmiku, ciężko już takie dostać, ale myślę, że lumpeks jest dobrym miejscem. I nakładamy masę polimerową, akurat może być gipsowa, obojętnie. Firanę swoją musiałem przykleić, bo pomocnik nie był pomocny, stwierdził, że będzie nagrywał. Dlatego trwa to bardzo długo. Brakuje trzeciej ręki. Nakładamy masę, wygładzamy. Właśnie tak. I odklejamy taśmy i zdejmujemy po odklejeniu taśm naszą firanę. Taki mamy efekt. A taki mamy efekt już po całości. Poszło bardzo szybko, bo pomocnik odłożył kamerę i zaczął pomagać. Tak jak widać, są niedoskonałości w niektórych miejscach, ten wzór się nie odcisnął. Nie ma to większego znaczenia, ponieważ i tak jeszcze będziemy maziać i paciać po tej ścianie, więc nie ma się co tym przejmować. Najpierw trzeba to jednak zeszlifować papierem jakimś, chyba sto pięćdziesiąt, bo są takie ostre krawędzie. Ładnie to wygładzić wszystko, no ale nie tak, żeby zedrzeć cały wzór. Delikatnie, z wyczuciem. Przeczyścić, żeby nie było pyłu i potem kolejna masa. Ciapiemy tak właśnie szpachelką na, na kielenkę i przyciskamy do ściany i odrywamy, przyciskamy i odrywamy, żeby takie nam powstały właśnie sople, dzyndzle. I potem delikatnie to wygładzamy. I tak z całą powierzchnią. Tutaj masa jest w kolorze oliwkowym. Dodałem barwnika oliwka. Warto pamiętać też o tym, że jak rozmieszamy masę, to ona jest, wydaje nam się ciemna, a później na ścianie jak wysycha, to jest dużo bledsza, więc trzeba robić troszkę ciemniejszą od razu. To jest chyba moja ulubiona czynność, robienie tych placków i zacieranie. No i teraz coś w rodzaju wosku. Już wspominałem kiedyś, że nie używam oryginalnych wosków, bo są drogie. Biorę lakier akrylowy i barwię go. Ten lakier jest zabarwiony barwnikiem również oliwkowym, ale również kaki.
Nakładam warstwami, a potem szpachelką ściągamy ten lakier. Nie szmatą tym razem, nie gąbką, tylko szpachelką. Szmatę to warto mieć w drugiej ręce, żeby sobie właśnie nadmiar tego wosku zbierać. Jak nałożymy troszkę większy kawałek, to warto wziąć coś o innych parametrach i rozmiarach, wtedy idzie trochę szybciej. No i bawimy się tak z całością. Mamy tu już biel, mamy tutaj jeszcze kolor farby, którą pomalowaliśmy wcześniej, czyli to był taki, taki stalowo-granatowy, taki policyjny trochę kolor. I kolejny nasz wosk, czyli lakier akrylowy, również zabarwiony. Tym razem już o, zależało mi, żeby uzyskać taki efekt o, rudej ściany, takiej rdzawej, więc tutaj jest brązowy barwnik dodany i pomarańczowy, żółty chyba jeszcze. No to metodą prób i błędów dochodzimy do tego koloru. Ta sama sytuacja co przed chwilą, czyli ścieramy szpachelką albo kielnią całość, przecieramy sobie w szmatę. No i będę się powtarzał, tak bawimy się z całą naszą powierzchnią do wykonania. Tak to mniej więcej wygląda. Pod palcami fajnie czuć już strukturę. Mamy tu chyba ze trzy, tej w tej chwili albo cztery kolory nawet nam wychodzą. Dla mnie trochę było za jasno. Zależało mi na czymś bardziej rudym, bardziej rdzawym, dlatego zrobiłem trzeci raz wosk i wygląda to już w ten sposób. Były ciemniejsze barwniki dodane i taki efekt nam wychodzi. Teraz oczywiście trzeba to tylko zabezpieczyć. Najlepiej lakierem jakimś poliuretanowym, bo w przypadku kuchni taki lakier sprawdzi się na pewno lepiej niż zwykły akrylowy.